Dobra, witamy ponownie, Marek i ja.
Dobry wieczór.
Dawno się nie widzieliśmy, chyba dwa dni minęły, ale za to znowu witamy się w bardzo miłych okolicznościach zwycięskich, chociaż nie brakowało.
Choć długo, długo się nie zapowiadało.
Długo się nie zapowiadało.
<laughs>
No właśnie, pierwszy set super, do niczego prawie nie możemy się przyczepić. Mało błędów, dużo bloków, dużo dobrej gry, natomiast potem wszystko się posypało. Moim zdaniem przyjęcie, przyjęcie, jeszcze raz przyjęcie. A na co ty zwróciłeś uwagę?
Ja zwróciłem uwagę już dawno na taką pewną prawidłowość, że jeżeli my nie popełniamy błędów swoich i to takich prostych, typu atak w aut na czystej siatce, gdzieś tam ucieka nam sporo piłek na zagrywce, to my jesteśmy w stanie ze wszystkimi wygrać. Natomiast no, jeżeli takie błędy popełniamy, no to powtarzają się takie mecze jak ten z Kanadą dzisiaj. On mi do złudzenia zaczynał przypominać nasze starcie z Dominikaną w Gdańsku, bo tam...
Ale tam było więcej walki, tam nie było takiego momentu, że one nam po prostu odjeżdżają.
Tak, ale wiesz co, tak, tak, tylko do czego, do czego, do czego zmierzam? Różnica polegała na tym, że Dominikana miała otwartych kilka opcji do ataku, Kanadyjki nie. One grały prostą siatkówkę, natomiast niewiarygodnie broniły znowu i grały świetnie na zagrywce, bo to, że my mieliśmy problemy, to raz, ale trzeba też Kanadyjkom oddać, że one były świetnie przygotowane do tego spotkania.
No tutaj widzę mhm.
U nas jedyne co, przepraszam cię bardzo, u nas jedyne co się zgadzało i do czego ciężko jest się w jakikolwiek sposób przyczepić, to jest blok. Blokiem zrobiliśmy robotę.
Blok, ale trzeba powiedzieć, że tym blokiem zrobiliśmy bardzo dużo roboty, w, szczególnie w tej piątej partii. osiem do jednego. Ja powiem szczerze, że nie przypominam sobie tiebreaka, gdzie któryś z zespołów aż tyle by blokował.
To prawda, to, to wszystko prawda. Myślę, że liczby nam tutaj mówią, mówią wszystko, mówią wiele. E, najważniejsze, wiesz co jest? Że cały czas mamy sprawy w swoich rękach i niezależnie od tego, e, jak będziemy się spisywali, wszystko, co chcemy osiągnąć, zależy tylko i wyłącznie od nas, że nie musimy liczyć na jakiś splot okoliczności przy wynikach innych drużyn, że nie musimy czekać z niepokojem, żeby coś się wydarzyło w innym spotkaniu, bo na to wpływu nie mamy żadnego. To może być tylko i wyłącznie szczęście. Natomiast jeżeli będziemy mieli swoje umiejętności, swoją koncentrację i takie dobre wejście w mecz, jakie mieliśmy w kilku innych spotkaniach, no to wszystko zależy tylko i wyłącznie od nas. I wychodzimy na Niemki i gramy. Po prostu gramy ze świadomością tego, że możemy dokonać rzeczy naprawdę dużej, awansować do ćwierćfinału, a co dalej, to już nie wybiegajmy w przyszłość.
No tak, bo tam zapewne czeka bardzo mocny przeciwnik, ale no tak jak powiedziałeś, nie ma co myśleć o tym, co będzie w Gliwicach, bo tu najpierw trzeba wygrać ten mecz z Niemkami. Troszeczkę Kanadyjki, nawet bardzo Kanadyjki obnażyły to, te nasze mankamenty, te nasze luki i tutaj mówię szczególnie o przyjęciu.
Do tego dołożyło się też taki dzień, gdzie no, słabszą dyspozycję w ataku miały nasze dziewczyny i tutaj nawet nie trzeba mówić kto konkretnie, bo dużo takich ataków gdzieś tam w aut, może minimalnie, ale to zawsze jest out, nam się zdarzało coś, czego wcześniej nie było. Ja tak nawet przez moment w rozmowie z Oliwią, która była strasznie niezadowolona po tym meczu, mówię, nie ma o czym rozpamiętywać, nawet Michael Jordan miewał słabsze mecze. Najważniejsze jest zwycięstwo, bo myślę, że przewrotnie dziewczyny będą się dużo lepiej czuły dzisiaj w hotelu po tym zwycięstwie, niż po dobrej grze, dobrej grze, dobrej grze i przegranej z Dominikaną czy z Turcją na przykład.
Dobrej grze i przegranej. Mhm. To prawda, wszystko to prawda. Nie wiem, jak wyglądają odprawy naszych dziewczyn ze skautami, z trenerem. Ja podszedłbym do tego tak, że nawet jeżeli mają jakieś wideo zaplanowane jutro czy coś, to ja bym do dzisiejszego meczu w ogóle nie wracał. Kompletnie.
Nie, nie, to chyba już nawet na to nie ma czasu, może kiedyś po mistrzostwach, ale
Ale nawet w jakimś odniesieniu, żeby nawet, wiesz, no właśnie, żeby tego nie pokazywać, bo ja zawsze, zawsze mówię, to jest tak, że kodują się w głowach rzeczy, rzeczy dobre.
tych błędów nie pokazywać, to na pewno nie, nie, nie. Chyba że będziemy pokazywać piątą set, piąty set.
Ja któregoś dnia pod tymi naszymi tutaj gadułami, rzadko to robię, akurat wtedy zrobiłem, przejrzałem komentarze kibiców i tak sobie czytałem, co tam ludzie myślą o nas, o naszej reprezentacji. Może być sto komentarzy pozytywnych, będzie jeden zły, zapamiętasz ten zły.
Będziesz pamiętać, to prawda.
I to niestety tak to działa, więc nie ma się co za bardzo przejmować tym, co się działo dzisiaj. Tak jak powiedziałaś, najważniejsze jest to, że dopisujemy dwa punkty do tabeli zwycięstwo, bo tu zwycięstwa są priorytetem i odpocznijmy teraz. Ja nie wiem, o której godzinie ja zasnę. Jeszcze spojrzę, która jest godzina teraz. Jest godzina dwudziesta trzecia dziesięć, więc pewnie w hotelu będziemy gdzieś przed północą.
Trzecia dziesięć.
Jak się uda do trzeciej, to będzie dobrze zasnąć.
No tak, a pomyśl sobie, o której zasną dziewczyny, które jeszcze będą rozpamiętywały każdą kolejną akcję. Czasu mało, bo jutro jest kolejny właśnie, kolejny rozruch, kolejny mecz.
No to jest też urok turnieju, urok Mistrzostw Świata.
No tych pięciosetówek dosyć dużo zagrały dziewczyny podczas tego turnieju, tym bardziej ważne, żeby jednak szybko przytuliły się do poduszki i po prostu już myślały o tym, co jutro nas czeka. Jutro nas czeka no, nieprzewidywalny Wital.
Wiesz co? Tak. Natomiast Niemki już nie mają szans na nic, więc zobaczymy też, jak on podejdzie do tego spotkania, bo no tak, ale w jego przypadku to można się spodziewać wszystkiego.
Honorowo jak zawsze.
Tam zajrzy sobie, która z dziewczyn grała mniej albo w ogóle, to może a to zagraj sobie w nagrodę za cały sezon reprezentacyjny przy, przy komplecie publiczności, przed, przed polską publicznością i, i to będzie dla ciebie nagroda za pracę, jaką wykonałaś w czasie, w czasie całego sezonu reprezentacyjnego.
Na Mistrzostwach Świata.
Ja mówię, żeby nie wracać, ale jeszcze wrócę na chwilę do dzisiejszego spotkania. Set czwarty i zamieszanie z panią sędzią z Korei, której się gwizdnęło. Gra została puszczona. Nie można było tam czegoś później...
Nie, ona chciała gwizdnąć w ogóle.
A, chciała. Nie, ona chyba zagwizdała w ogóle.
Ona zagwizdała.
No właśnie.
I ona chciała zagwizdać, tylko mnie naj, najbardziej rozbawiło to ta argumentacja.
Znaczy, jasne, Asiu, inaczej powiem, żeby nie wchodzić w ten temat jakby, bo on był piekielnie ważny dla tego spotkania, natomiast żeby zakończyć. Tak jak na tym turnieju sędziowie zabrali nam kilka punktów, to tutaj dzięki pomyłce sędziego. Patrz, jaki to paradoks. Kto wie, czy nie zostaliśmy w turnieju na dłużej, prawda? Bo gdybyśmy przegrali to spotkanie, byłoby jeden trzy.
No to byłoby dwadzieścia cztery dwadzieścia trzy.
Byłoby jeden trzy najprawdopodobniej, bo już wszyscy chodzili rozdygotani, a tak udało się tam następne akcje wygrać, doprowadzić do tiebreaka. No i tiebreak już wyglądał tak, jakbyśmy chcieli, żeby, żeby gra Polek wyglądała zawsze, czyli stabilnie.
No smutny był to widok oglądać Emily Malio płaczącą po tej akcji, kiedy później jeszcze wpadła w siatkę, ale jeszcze nawiązując do pani sędzi, to to co mnie rozbawiło. Jak można powiedzieć, że gwiznęłam, ale nikt nie zareagował, więc gramy dalej.
No właśnie.
<laughs> Ciekawa sytuacja.
No.
Myślę, że tutaj podczas tych mistrzostw dużo było takich sytuacji, które gdzieś tam powinny zostać rozstrzygnięte przez, nie wiem, jakiś skład sędziowski taki poważny, który faktycznie będzie mógł zdecydować, gdzie te błędy zostały popełnione i przez kogo, bo
Ja tu, ja tu próbuję się dowiedzieć od początku naszego pobytu, kto odpowiada za te challenge, że one tak długo trwają i nawet poprosiłem, no właśnie, nie wiem, poprosiłem tutaj człowieka, e, który bardzo blisko sędziów e, gdzieś jakby pracuje, żeby mi go pokazał palcem, żebym go zobaczył fizycznie, kto to jest, bo e, nie, że z pretensjami, tylko chciałem zapytać, dlaczego e, czeka się niekiedy po trzy, cztery minuty na obrazek, który my dostajemy na naszych monitorach błyskawicznie.
może jest jakaś sztuczna inteligencja. Mhm. Pięć minut, tak. Parę sekund, tak jest.
I, i nie wiem, z czego to wynika. To tylko tyle chciałbym się dowiedzieć.
No najgorzej, że to właśnie w takich trudnych momentach gdzieś potrafi wybić z rytmu, czy też e, potrafi w ogóle odmienić losy meczu, no ale na to nie mamy wpływu, no musimy się do tego przystosować. Tak samo mają też zawodniczki czy zespoły w tej drugiej grupie holenderskiej, bo tam też to bardzo długo trwało. Podobnie było podczas męskich mistrzostw, ale to już nie nasz problem. Nasz problem jest jutro, żeby wygrać z Niemkami. Też pytałam Kamę, co mamy zrobić, żeby wygrać i usłyszałam jedno, po prostu wyjść z takim nastawieniem jak dzisiaj do piątego seta i myślę, że to wystarczy.
Typuję trzy zero dla Polski. Dzisiaj też tak typowałem. <laughs>
No to tak typujemy i będziemy się odzywać jutro po meczu, a dzisiaj idziemy trochę się pocieszyć i szybko spać, no bo mało czasu do tego jutrzejszego meczu. Także pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Znowu przychodzę do Kamy, tym razem zostałaś królową tiebreaka.
Ja?
No a kto? Ja?
Madzia!
Jak to się, jak to się stało, powiedz?
Madzia! Madzia!
Co to się w ogóle, co to się w ogóle wydarzyło?
Ma... Ja uważam, że w tiebreaku Madzia w końcu zostawiła wszystkie bloki z całego, z całego meczu na tiebreak. I to ona.
Wiesz, ile było w blokach? W tiebreaku? osiem jeden.
A my powinnyśmy tak je zamurować już od pierwszego seta.
Powiedz,
Ale było bardzo nerwowo dzisiaj, był bardzo nerwowy mecz. Bardzo się denerwowałyśmy w przyjęciu. To się później przekładało na nasze nerwowe akcje w ataku. Dziewczyny z Kanady się wszystko podbijały. Także bardzo się cieszę, że w czwartym secie końcówka należała dla nas, do nas, znaczy się, i że tiebreak był od samego początku na pełnej energii, takiej jakie, jaką widzieliście u nas w meczu ze Stanami.
Wszystko super, ale co się stało przez te dwa i pół seta, kiedy tak nie szło, kiedy było ciężko, kiedy ja wiem, że przyjęcie, ale gdzieś tam było widać, że to nie do końca jest ta wasza chemia, którą było widać wcześniej.
To prawda, ale myślę, że właśnie duży problem był z tym, że, że te przyjęcie troszeczkę dzisiaj nam uciekało, bo jeszcze, gdy jeszcze miałyśmy je gdzieś tam w granicach kortu, to jeszcze było pół biedy, gorzej jak tam gdzieś, e, no niestety gdzieś tam straciłyśmy parę piłek z rzędu, e, a to się potem przekładało na atak, bo dziewczyny dzisiaj z Kanady broniły wszystkie nasze ataki. Ciężko było w ogóle trafić w boisko, więc musiałyśmy szukać różnych opcji gdzieś po bloku. Ale najważniejsze jest to, że obudziłyśmy się w czwartym <laughs> secie, wyciągnęłyśmy ten mecz i wygrałyśmy w tiebreaku.
Lepiej późno niż wcale.
Dokładnie. Liczą się zwycięstwa.
E, czego mamy się w takim razie spodziewać jutro po takim horrorze, jaki zafundowałyście nam dzisiaj?
Sama nie wiem, ale mam nadzieję, że jutro podejdziemy do meczu spokojniej z głową, jeżeli chodzi o nasze przyjęcie, żeśmy mogły sobie wyprowadzić każdą akcję. Ale też chciałam jeszcze zaznaczyć, <laughs> że w meczu ze Stanami wcale nie było takiego super przyjęcia, ale bardzo dużo podbijałyśmy w obronie i kończyłyśmy ataki, więc myślę, że musimy znaleźć sposób na Niemki, żeby po prostu te piły kończyć w kontrataku, jeżeli nawet gdzieś tam w przyjęciu by nam uciekały. Mam nadzieję, że dołożymy jeszcze więcej w bloku i, i będzie petarda.
Znacie Niemki jak łyse konie, to czego my możemy się od nich z kolei spodziewać?
My tyle już sparingów ze sobą zagrałyśmy, tyle meczów w, w I N L-u i jeszcze jakiś przed mistrzostwami, także naprawdę będzie ciężko zaskoczyć siebie wzajemnie, ale mm, myślę, że musimy to zwycięstwo co dzisiaj przełożyć na to kolejny, kolejny mecz, żeby tą energią wejść już od samego początku.
Kibice zrobili show,
Jest ile dzisiaj było kibiców, bardzo się cieszę, że oni są tutaj z nami.
a jutro będzie więcej.
Jutro będzie więcej? To już się nie mogę doczekać, bo to naprawdę nas niesie, a hymn jest po prostu ciary na całym ciele.
Dzięki i trzymamy kciuki za jutro. Gratulacje.